Dzisiaj nagram tę rodzinkę.pl. No jak nie ma odcinków, bo nie wiem, czy będzie to następne filmiki z tym.
Ja sobie pozbieram na jakieś auto.
No i przypominam, koniec pamiętnikiem
Ała!
Rozy i nie wypełnię zaległości
Co ty chciałeś mi zrobić?
Zjeść to?
kanału.
Ała! On mnie ugryzł.
No i w serialach już nie będę
Co to za gra?
Grasz to miałeś się chować, wuja.
pisała, bo mogą być dzień odcinki.
Nie. Wygrałeś?
No.
Na czym to polega?
Może się ścigać.
Na czym to polega?
Dobra.
Dziewczyny, jest 10:00, nie śpijcie tak ciągle.
Kacper jedzie. Ja mam rekorder. Ja.
Nie jadę.
I Kacpra zobacz.
Nie jadę.
Zajmij kompa! O, dziękuję za obudzenie.
Nie zimno wam tutaj?
Trochę.
To zamknijcie.
To nasza BMK jest.
Nie, znów przez dobę będziesz siedziała.
A nie, to jest E5 E60.
Nie, ja zawsze siedzę 6 godzin. No, to jest długo. Dobra, nie przez dobę, ale to jest długo.
Jeśli ktoś się obróci do samochodu, ulepszę sobie. A teraz Kacper, to jest ta decydująca walka o Mazdę. Nie. Tak!
O, ktoś puka.
Kacper, wygrałem Mazdę.
Idę otworzyć.
Nie. Nie. Dobra, muszę <coughs> sobie auto ulepszyć.
O, dzięki. Mhm. Zawsze kiedy otwieramy tą furtkę, wszystko się wali.
Dzięki, ma.
No. Dobra, to ja posadzę tego kwiatka.
Ulepszyć.
Widzowie, <laughs> przecież mogłam to posprzątać na ścięciu.
Zielonym.
Jezu, dobra.
Nice.
A po co ja to znów robię cięcie?
Pięknie.
Przyszłam
Prawie. 3 na fulla.
z Anakinem, no, sobie pojeździć na deskorolce, okej.
No i Mazda jest moja. No i nie, nie mogę grać o Mazdę.
Biorę.
<laughs> Bo mam za dużo <laughs> za dobre ulepszenie.
No i wsiadamy.
No i na hardzie.
Na easy grasz?
Dobra, jedziemy.
I tak wygrywasz? Ale się rozwalił.
Drodzy widzowie, nie piszcie, że ja nagrywam. No jestem w hotelu, nie ma wszystkich dodatków, ani pet shopów.
Ile
No to wybaczcie. No siadaj lepiej.
No i przegrałem z gościem z Nitra.
Okej. No.
Dobra, ja to idę się położyć.
Nie, tata.
No siedźcie sobie, nie.
Gościu z... Tata.
Co?
A idę na hard.
Nie, bo mama pisała. To mi wpisała.
Ale go wyprzedziłem. Teraz mnie nie dogoni.
Właśnie do kibel.
Kasper, wygrałem na pro.
No i moi i dla was jest taka informacja, że Milena, jakby to ta Luna.
Tak, wygrywam na pro z B. Co to jest, nie wiem.
Mhm. Aha, czyli mam na kompie robić cięcia, a nie na tablecie. Jezu, kobieto, trzeba tylko nacisnąć guziczek. No i już. Cięcie. Kobieto, ogarnij się. Dobra, siadę.
Red 2, 5 dostanę.
Dobra, to koniec filmiku.
5 razy x, czyli 2 razy 5 to jest 10, a 2000 razy
Pa. No, papa ty.